Włączam.
Rozumiem.
Ok. Porozmawiamy dzisiaj tak interaktywnie o planie kompensacyjnym, planie wynagrodzeń, jak zarabiać w Doterra. Udostępnię tablicę. Widać białą tablicę?
Nie.
Nie widać? Ja już widzę.
O, widać.
Teraz widać.
Widać.
No to mamy, um, ogólnie mamy pięć premii, um, ale ja dzisiaj powiem o trzech najważniejszych. E, Pierwsza premia to jest premia Fast Start, czyli szybki start. To jest bardzo fajna premia, ponieważ ona nam e, pozwala zacząć zarabiać już w pierwszym tygodniu e, minus tam podatek. Ja tam kiedyś liczyłam, że to chyba tak na czysto wychodzi osiemnaście procent, sobie konto
Nie potrzebowała. Ty mnie chyba powiesz.
w miesiącu rejestrować. Jeżeli zarejestrujemy w familii, to my z tego dostaniemy dodatkowo sześćdziesiąt euro, bo dziesięć procent, czyli po dwadzieścia euro razy, razy trzy, tak? dziesięć procent, czyli tak, samemu, wiecie, sprzedawać, samemu rejestrować ludzi, ale mam takie znajome, które po prostu przechodzą z innych M L M-ów, mają już grupę swoją, razem z tą grupą przechodzą i one jak wchodzą i na przykład są cztery czy pięć osób rejestrujących, to one bardzo szybko dochodzą do tych wielkich prowizji właśnie z szybkiego startu i bardzo szybko ta, ten biznes im rośnie. Ok, porozmawiajmy o drugim, o drugim bonusie. To jest bonus mocy trzech. To jest bonus, do którego ja cierpliwie wracam, buduję go od kilku lat i co chwilę coś nowego tutaj nam wyskakuje.
Mhm.
Otóż tak. To jest bonus za strukturę.
Naszą strukturę w Doterra budujemy w trójkach. Czyli taką idealną sytuacją by było, jak jesteśmy my i trzy osoby, które z nami będą chciały budować biznes. To jest sytuacja idealna i właśnie tak ta idealna sytuacja wygląda. I jeżeli uda nam się zwerbować trzy osoby do biznesu i my i te trzy osoby zrobimy zamówienie L R P, to jest bardzo ważne, bo tutaj jest bardzo dużo dodatkowych takich L R P, Loyalty Reward Program za minimum sto. Każda z tych osób musi być w programie lojalnościowym, dlatego bardzo ważne jest, żeby to były osoby budujące, ponieważ klient nie zawsze chce być w programie lojalnościowym. I obrót z pierwszej, z pierwszego poziomu, czyli tutaj nasz obrót my i nasze trzy pierwsze osoby, to jest ten pierwszy poziom, musi łącznie wynieść sześćset O V. Jak sobie łatwo możecie policzyć, jeżeli ja i trzy osoby pode mną zrobią po sto, to mamy czterysta, a nie sześćset. Ale na szczęście y, mogą to być też osoby tutaj, na przykład klienci, y, którzy również nam do tego, y, do tego właśnie sześćset się doliczają, do tego pierwszego poziomu, tak? Czyli jeżeli każda, akurat tutaj sześć osób mamy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, każdy zrobi zamówienie za sto i my i te trzy nasze kluczowe osoby zrobią zamówienie L R P, pięćdziesiąt dolarów, czyli czterdzieści dwa euro prowizji.
Ja sobie zdjęcie zrobię. Aha, jeszcze piszesz.
Tak, tutaj mamy troszkę więcej, <laughs> troszkę więcej niż, najwięcej w sumie takich dodatkowych rzeczy, wymagań, które musimy spełnić. I teraz jeśli te nasze trzy osoby, które zwerbowaliśmy, powiemy im, żeby również znalazły swoje trzy osoby, tak? Rysuję kółeczka.
To wtedy każda z tych osób, jeśli spełni te warunki, o których mówiłam wcześniej, czyli znowu oni muszą być, każdy tutaj sześćset mieć minimum, wszystkie te osoby być na L R P i zrobić zakupy za minimum sto w ramach tego programu lojalnościowego, to wtedy każda z naszych osób, które zwerbowaliśmy, dostanie czterdzieści dwa euro prowizji, a my dostaniemy dwieście pięćdziesiąt euro, dwieście pięćdziesiąt dolarów, przepraszam, nie pamiętam ile to jest euro, ale tam w biurze można to sprawdzić. I tutaj jest bardzo fajna sprawa, bo jeśli nam się uda, ja zawsze robię tak, że te osoby, które się tutaj, które tutaj werbuję, one zapisują swoje osoby, a trzeci poziom robimy wspólnie.
Mhm.
I to jest bardzo fajne, bo dzięki temu ja mam tysiąc pięćset euro prowizji, czyli już fajna kwota, a moje właśnie te osoby mają po dwieście pięćdziesiąt dolarów tej prowizji, czyli wszyscy są zadowoleni. Ale ten pierwszy...
Co to znaczy trzeci poziom robicie wspólnie?
Tak, bo wiesz co, bo łatwiej jest zwerbować trzy osoby. Trzy osoby to jest tak, że tak powiem, każdy może to ogarnąć, nie? Nie jest jakiś straszny zapisać trzy osoby, pokazać im olejki i nawet w przeciągu miesiąca teoretycznie można to zrobić. Ale jeżeli już jesteśmy tutaj w drugim poziomie, są ci nasi ludzie, to to jest osób już dziewięć. Dziewięć osób, no to, to już trochę jest. Więc y, oczywiście te osoby, które one zwerbowały, też mogą zapisywać osoby, wtedy będzie szybciej i łatwiej. Y, no ale nie zawsze jakby, no to już jest, jest trudniej. Chociażby dlatego ja pomagam y, to zrobić, żeby po prostu było łatwiej i żeby każdy był zadowolony. I dla mnie to też jest plus, że ja mogę dostawać tą prowizję z trzeciego poziomu, a moi tutaj współpracujące osoby dostają z drugiego poziomu. Więc naprawdę tutaj wszystko jest tak ustalone, żeby sobie po prostu pomagać.
Mhm.
A dlaczego tak jeszcze robię? To też ze względu na, ze względu na budowanie do rank, ponieważ jak budujemy biznes, to bardzo ważne jest, żeby pierwsza osoba w, naszym, w naszej linii była zarejestrowana przez nas.
żeby potem, jak ona uzyska rangę, kwalifikację, to żebyśmy my też mogli z tego uzyskać rangę. To jest już do budowania rang. Dlatego tak robię, żeby właśnie nie strzelić sobie w kolano i żeby się potem nie okazało, że, no, że niestety mamy zbudowaną nitkę, ale osoba, która jest w mojej pierwszej linii, nie ma żadnej osoby, która by ją kwalifikowała do kolejnej rangi. Także dlatego też jakby są dwa powody, ale przede wszystkim dlatego, żeby też pomóc. O wiele łatwiej znaleźć trzy osoby i to też pomaga mi zobaczyć, czy ktoś jest na tyle kompetentny, żeby te trzy osoby znaleźć i żeby założyć im konto zniżkowe. Bo trzeba też zdać sobie sprawę z tego, że, że my szukamy osób, które chcą z nami robić ten biznes, a nie osób, za które my zrobimy ten biznes, bo nie da się za kogoś tego zrobić.
No tak.
Wiesz, o co chodzi. Jeśli to będą osoby, które są kompetentne na tyle, żeby znaleźć te swoje trzy osoby, to ja im mogę pomóc dalej, ale jeżeli to jest osoba, która nie, nie potrafi, ja nie mówię, że to musi być w pierwszym miesiącu, ale nie wiem, trzy miesiące czy w pół roku nie, nie potrafi znaleźć swoich trzech osób, to w jakim tempie ona ten biznes będzie budować? Znaczy ja, ja nie mam nic do, do tego, ale w bardzo słabym. I zbudowanie takiej struktury dwudziestu siedmiu osób, jeżeli ktoś nie potrafi zapisać trzech w przeciągu pół roku, zajmie kilka lat tak naprawdę. Nie?
Mhm.
Tak realnie patrząc. Więc też chcę pomagać ludziom, którzy mają największe szanse być tymi orłami. <laughs> Także to też jest istotne. Okej. Ale oczywiście każdy może to robić w swoim tempie. Bardzo fajna prowizja, nawet mając te czterdzieści dwa euro, plus jeszcze te tutaj sto dwadzieścia euro na przykład, no zobacz, to, to już prawie do dwustu euro dochodzimy, także, także nie jest źle. I moja ulubiona prowizja, właściwie podstawa naszej pracy, to jest prowizja Unilevel, czyli prowizja z poziomu. I ona jest niezwykła, tak naprawdę bardzo prosta, ale niezwykła jednocześnie. dwa procent, trzy procent, cztery procent, pięć procent, No to chyba będzie dwa razy pięć procent. Mi się pomyliło. pięć procent. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć procent, jeden procent. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok, cztery procent też. cztery procent. Siedmiu poziomów wypłacana jest nam prowizja, więc jakbyśmy sobie tutaj tą naszą strukturę z kółeczkami przenieśli na te poziomy, to tutaj w pierwszej naszej linii, co narysowałam, są trzy osoby w idealnej strukturze. W następnej trzy razy trzy, czyli dziewięć i tak dalej. W czwartym poziomie będzie na przykład dwadzieścia siedem i to się będzie tak rozrastać w dół. To jest ilość osób. I tutaj w zależności musimy na to patrzeć tak. Mamy obrót jakiś z pierwszej linii. Jeżeli każda osoba w pierwszej naszej linii zrobiła zakupy za sto, to jest razem trzysta O V, czyli obrót trzysta, i my dostajemy z tego dwa procent, czyli sześć euro. Niewiele, prawda? <laughs> Bardzo niewiele, ale tak to wygląda. trzy procent z dziewięciuset, jakby każdy zrobił za sto, to by trzeba tam przeliczyć, ile to będzie, ale ciągle jest rosnąco i im więcej osób w dół, tym więcej my zarabiamy w procent. I to jest bardzo fajne z kilku powodów. Po pierwsze, właśnie nasza struktura rozrasta się w dół, rozrasta się w szerokość, więc są plany kompensacyjne wynagrodzeń, które są na odwrót. Czyli najpierw dostajemy, załóżmy, te siedem procent, a im nasza struktura rośnie, tym te procenty są mniejsze i dostajemy mniej pieniędzy. Mało tego, są firmy, które po prostu odcinają nam dochód z naszej nogi w momencie, kiedy y, osoba, którą przeszkoliliśmy do pracy, nasz lider, osiąga większe y, obroty y, niż my. Y, I to jest bardzo niefajne. Y, niestety y, praktyka w wielu M L M-ach. Y, I tak naprawdę ciężko wtedy zbudować taką stabilność, bo ja się na przykład bardzo cieszę, kiedy osoby, które przy szkole mają bardzo fajne wyniki, ale tutaj w Doterra nikt nas nie odcina, my cały czas dostajemy te nasze procenty i jak to się tak sumuje później, to to są naprawdę bardzo fajne kwoty i bardzo fajnie to wygląda.
Więc warto myśleć tak długoterminowo i budować sobie tą strukturę, tą organizację, ponieważ ona będzie się rozrastać. Jeżeli znajdziemy osoby do współpracy, przy budowaniu do rank mamy kolejny bonus, kolejną prowizję, która jest procentem obrotu z całej Europy. Także to też jest bardzo fajna i ciekawa prowizja, ale to już później, jak już mamy wypracowaną rangę premier i wyżej, to później dopiero to omawiamy, ale naprawdę fajna jest to dodatkowa, dodatkowy zastrzyk pieniędzy, dodatkowe, jak to wygląda. Kasia, jakieś pytanie tego, co się rozjaśniło?
Że właśnie no to no, tak jak dla mnie osoba to jest ubrane w słowa przez osobę prowadzącą, bo zawsze sobie możesz, wiesz, włączyć to, nie musisz czytać. No, do mnie to bardziej, bardziej tak trafia. Pamiętam jeszcze, jak byłam w Warszawie, to jak ja widziałam to drzewko, to ja sobie myślę, Jezus, w ogóle co to jest? A teraz już no bardziej mi się to rozjaśnia, to wszystko.
Ogólnie to bardzo proste to jest. Fajne jest te pięć prowizji, możemy skorzystać ze wszystkich tych prowizji, ale możemy sobie wybrać też, że na przykład no, ja buduję sobie do mocy trzech i skupić się na przykład tylko na budowaniu do mocy trzech, te swoje L R P ustawić na sto i wszystkie prowizje, bo tak naprawdę spełniając warunki do mocy trzech, zgarniamy wszystkie prowizje tak naprawdę, bo dostajemy i Unilevel, i dostajemy Fast Start, także, także opłaca się zawsze mieć ten szablon ustawiony i po prostu czekać na swoją wypłatę. <laughs>
No.
Dobrze, Kasiu, ja zatrzymuję nagrywanie. Bardzo Ci dziękuję, że byłaś ze mną.